Prezydenta, atakując jego własność. Myślę, że to nie jest sposób na uprawianie polityki. Ubolewam, że do takich metod trzeba sięgać, żeby uzyskać wpływ. Nie wiem, jaki chcą przeciwnicy polityczni prezydenta miasta Zduńska Wola uzyskać wpływ. Zło dobrem zwycięża. I powiedział to ksiądz Jerzy Popiełuszko. Żyjemy w mieście Maksymiliana. Jestem spokojny o przyszłość naszego miasta. Przeprowadzimy miasto Zduńska Wola przez burzliwy okres kampanii wyborczej, w której sięga się również do tak drastycznych, przestępczych metod działania. Jestem przekonany, że miasto Zduńska Wola obroni się przed takimi bandyckimi sposobami reagowania na przeciwnika. Ubolewam, bo po raz trzeci porysowano mój samochód. Wydałem na niego wiele, wiele pieniędzy. To było spełnienie moich marzeń. Ktoś te moje marzenia chce podrapać. Wygram te wybory i udowodnię, że miasto Zduńska Wola zasługuje na spokój i na bezpieczną przyszłość. Teraz chciałbym Państwa zaprosić na konferencję dotyczącą rozstrzygnięć związanych z planowanym węzłem w Marzeninie, ponieważ musimy bardzo stanowczo wydać opinię w ciągu dwóch tygodni do projektantów. Zapraszam do mojego gabinetu.
Panie prezydencie, jeszcze w kwestii tego samochodu chciałbym, bo jest pan bardzo przekonany, że jest to element kampanii wyborczej, walki politycznej.
Bardzo proszę. Jestem zdecydowanie przekonany, że to jest element walki politycznej. Po debacie, w której prezydent okazał się skuteczny, silny w argumentach, okazuje się, że gdzieś tam próbują wpłynąć na moją osobę, żeby przestraszyć, zastraszyć. To się stało wieczorem podczas uroczystości związanych z przydzieleniem tytułu Miss Zduńskiej Woli. Ktoś bardzo dobrze wiedział, że prezydent jest patronem również tej uroczystości, że będzie tam obecny wraz z małżonką. Samochód zaparkowałem przed restauracją Hades nieopodal, nieopodal jurydyki i między godziną dziewiętnastą a dwudziestą trzecią dwadzieścia ktoś brutalnie potraktował moją własność.